Zombie Apocalypse.
W odcinku z Forzy Street. Dzisiaj zagramy sobie na Forzę i dzisiaj będą zawody trzecie. Jakoś tak, zmień formację, może weźmiemy, myślę, może Mustang. O. Dobra, wezmę, nie wiem. Nie, wezmę tego Mustanga, chyba jest szybszy. I rozpocznijmy zawody. Dotknij, aby kontynuować. Pyk. Dobra, dobra, ja chcę jechać. Jeszcze tu kredyty. I teraz już wyścig będzie. Dobra. Mam mniej koni. Damy radę. Dobra, zagramy. Za dużo gazu. Kurczę. Ale dobra, wygramy to. Musimy. Mustang wychodzi na prowadzenie. Teraz trzeba puścić perfekt hamowanie, dobry gaz i do tego nitro. I zgubiony. Nie, trzyma się nas tam z tyłu. Zobaczymy, jak to będzie dalej. Ale raczej nas nie dogoni. Chyba że jakiś zakręt stygam. Dobra, gaz jest i nitro. Dobra. Chyba nas nie dogoni już. Nie wiem w sumie, gdzie jest meta, ale... Dobra, jeszcze damy nitro. Elegancko. Pyk, puszczamy, perfekt hamowanie. I niezły gaz. I na dobicie jeszcze nitro. Już chyba wjedziemy na metę. I meta czy jeszcze nie? Meta. No, nieźle, nieźle. Ale nie miał z nami szans. Chociaż trzymał się nas z tyłu. Nie uciekliśmy mu tak daleko. Wygrał nas dużo gazu, no dobry, dobry, niezły. Okej. Możecie zostawić łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem, jeśli jeszcze tego nie robicie. Ponieważ widziałem, że pod pierwszym odcinkiem z tej gry nawet wam się spodobało też. Nagrywam drugi odcinek. Tego czasu, co sprawdzałem, chyba było 9 lajków pod tamtym odcinkiem. To spróbujmy pobić tutaj rekord i dobić te 10. Fajnie by było.
Dobra. Teraz mamy Mustanga kontra Porsche 911. Auto też jest słabsze od naszego, ale no, zależy od kierowcy. Jak nie zrobię żadnego błędu i dobrze wystartuję, to będzie super. Dobra. Aj! Uuu, ucieka nam. Dawaj nitro. Ten samochodzik jest taki malutki, taki pewnie leciutki, że... Świetne hamowanie. I myk, gaz podłogę i dobry gaz, i nitro do tego i elegancko dobry zakręt mamy. Uciekamy mu. Puść. Gaz, świetnie, do tego gaz. Ogólnie możecie napisać w komentarzu, czy mam grać poza odcinkami i nabijać wyższe poziomy, lepsze samochody, czy chcecie, żebym serię robił tylko na kanale, tylko wszystko po kolei widzieć chcecie. Możecie napisać w komentarzu. Jak ktoś napisze, to będzie fajnie. Mi to w sumie obojętne, czy będę dla was wszystko nagrywał, czy tylko jakieś takie ciekawsze momenty z nowym autem, czy coś. Idealny start mieliśmy, dobry zakręt, dobry i dobry. Nie, to już dobrze. Kredyty zbieram, w ogóle nie wiem po co zbierać te kredyty. Na razie jestem świeży w tej grze, ale... No, nie grałem poza odcinkami, tylko nagrałem ten pierwszy i teraz ten drugi. O masz. No to było łatwe autko. Tu jakieś monety teraz. Okej. I ścigamy się teraz z... Co to jest za samochód? BMW Z4. No zobaczymy. Tutaj już może być trudniej. Dobra, mamy to. I nitro jeszcze, żeby mu uciec na starcie. Bo ta Z4 nawet może tam polecieć za nami. Świetne hamowanie i dobry gaz. Dobra, daję nitro od razu. Fajny ten Mustang. Chociaż nie przepadam za Mustangami, ale nie wygląda tak źle w tej grze. Nawet, nawet. 5-0. Silniczek. I myk do przodu z nim. Lecisz, lecisz. A, już meta, dobra. Wygraliśmy. Następne zawody chyba ukończone. Także fajnie, fajnie. Idealny start, dobry, niezły, dobry. Najważniejsze, że wygraliśmy. Odbierz. Zobaczymy, co będzie dalej.
Zawody ukończone. Wynik wyścigu stówka. I teraz tak. Wszystko jest ukończone. Coś dostaliśmy. Kontynuuj. Podoba ci się. Podoba ci się. Jest świetnie. Nie, nie będę oceniał wam gry. Nie na odcinku. Tu mamy jakąś zasoby. Odbierz. Zestaw tuningowy 2. Okej. Teraz mam takie pytanie. Jakbym zrobił tak, tu są jakieś przeceny. Tu wejdźmy w wyścig. O. Tutaj bym... Coś nie jest skończone tu i nie wiem co. Chyba... A, to. Weźmy informacje i teraz wezmę Mustanga i jedziemy to. Ja bym chciał to się przejechać. Bo tu mam wszystko ukończone. Ale co? Rozpocznij zawody. To bym chciał pojechać. Nie wiem, jak to zrobić. Co ja mam zrobić? Chyba nic nie zrobię. Dobra, to to ominiemy na razie. Czekajcie, bo to coś mi... Jakieś oferty. No nie mogę tu pojechać, nie wiem, dobra. To wyjdźmy. Trzecie zawody. No tu też nie mogę tego pojechać. Dlaczego? Ja bym się to przejechał. Aha, bo to chyba musi być auto inne. Czekaj, czekaj. Informacje, usuń Mustanga, dodaj to. I teraz będę mógł? O! Już rozumiem. Dobra. To jedziemy teraz to. Tak, okej. Okej. I my jedziemy tu kontra jakieś coś. Fair Lady. Fire Lady. Nie wiem, jak to się czyta. Dobra. Ładowanie i jedziemy. 3, 2, 1, gazu. Mamy go. O, Z4 daje radę, nie? Zobaczymy, czy będzie bokiem na zakręcie, jak prawie każda WMK. Nie, spokojna jest. To dobrze. Gazu. Uciekamy typowi, uciekamy.
Pyk, puść hamulec. I myk gaz w podłogę i lecimy do przodu. Nitro do tego i... O, nie, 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 goni nas, goni nas, goni nas, mamy kłopoty. Uff, już myślałem, że nas wyminie. Perfekcyjne hamowanie, świetny gaz, nitro do tego i nie dogoni nas żaden Ferli. O, tam 300, tam stał GTR. A GTR-em bym pojeździł w tej grze. Może już uda się go trafić w jakiejś paczuszce. Następny udany, idealny start, dobry, niezły, dobry, koniec. Wygrana. Także fajnie, następny wyścig wygrany. Jeszcze żadnego nie przegrałem, także dobrze. Koniec wyścigu. Tutaj odbierzemy monetyzację. Okej, okej. Odbierz. Jeszcze jeden mamy wyścig. Z GTO Pontiaciem. Pontiac GTO. Oj. Piszą do mnie. Za dużo, kurczę. Chciałem tak idealnie wystartować. Taki muscle car. Jedziemy. O ja, co ja zrobiłem? Błąd, trzeba go gonić. Nie ucieka nam. O nie, chyba to przegramy. Ale dobra, lecimy. Nie puściłem w ogóle gazu na zakręcie. Gonimy go. Może się uda jeszcze. Chociaż może być problem, bo taki zakręt spalony. Dawaj, dawaj, dobra, mamy go już na ogonie. Dawaj, dawaj, dawaj. Aaaa, gazu. No nie. Nie udało się. Przegrywamy. Ale może się uda to powtórzyć. Może się uda powtórzyć. Bo to mój błąd był, bo tam nie wyhamowałem. Jeszcze raz jedziemy, tak. Na szczęście się da. Także dobrze. Byłoby słabiej. Dobra. Start mamy lepszy. Teraz muszę pamiętać, żeby gaz puścić, bo będzie lipa.
Puść. O, perfekcyjne. O, i już jest lepiej. Już nam tak bardzo nie uciekł. Znaczy my <laughs> mu bardziej uciekliśmy niż on nam. Ale dobra. Świetne hamowanie. Świetny gaz. Jeszcze nitro sobie dam. Nie! O nie, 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 nie. No nie, no znowu zrobiłem ten błąd. A, za każdym razem to samo, ale lipa. No nie wierzę. Drugi raz przegraliśmy z nim. Ale to już jest mój błąd. Dobra, teraz się skupiam na 100% i wygrywamy. On wcale dobry nie jest, tylko ja spalam zakręty, bo trzymam gaz cały czas. Bo to jest takie dziwne sterowanie, musi trzymać spację, żeby umieć gazować do przodu. Co się stało? Użyj klucz, aby ścigać się tym autem. Aha, muszę naprawić. O. Dobra, trzeba to wygrać, bo to jakieś problemy się dzieją. Kończymy to. Dobrze, dobry start mamy. Żeby tylko żadnego zakrętu nie zwalić, muszę się skupić na grze 100%. A wy możecie w tym momencie zostawić łapkę w górę i subskrybera. To bardzo motywuje, a was to nic nie kosztuje. Dobra, gazu, gazu. Ja mówię, ty, co on robi? Uciekamy mu. Ale on no, dobrze nas tam ciśnie. Dobra, mamy. On ma lepsze przyspieszenie od nas. Dawaj, nie możemy mu dać. Dobra. Mamy już jakieś szanse. Nie, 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 wygrajmy to. Jest! Udało się. Pojechałem prawie bez żadnego błędu i się udało. Na szczęście. Dobry start, dobry, świetny zakręt, niezły zakręt. Kredyty mamy dostępne. Jestem ciekawy, czy można tu kupować samochód za kredyty. No, udało się. Przeciwnik pokonany.
Co i teraz muszę się z nim ścigać? Ja już się z nim ścigałem. Dobra, i teraz tak, klasa, super. O, mogę odebrać auto. Uwaga. Opening 3, 2, 1. I tam. Słabe, nie podoba mi się. Mi się Porsche ogólnie nie podoba. Słabo, myślałem, że coś lepszego. Dobra, tu jeszcze nagrodę odbierzemy. I tu mamy ten samochodzik. Okej, dobra. Jeszcze zobaczę, jak to wygląda tu z tymi procentami. No, jest dobrze. Dobra, to zakończmy to na dziś. Także w tym odcinku to by było na tyle. Do zobaczenia w następnym odcinku. Siema!